Dzień dobry, mam na imię Marcin i projektuję kostkę w Drogbruku. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć, dlaczego warto skorzystać z darmowej usługi projektowej. Czy budujecie dom bez projektu? Oczywiście, że nie. Dlatego aranżując przestrzeń wokół budynku, również warto skorzystać z pomocy profesjonalisty. Nasi projektanci doradzą Wam, jakie produkty dobrać i jak zaaranżować przestrzeń tak, aby była funkcjonalna i piękna. Dokładna specyfikacja materiałowa ułatwi Wam zamówienie. Dowiecie się, jakie produkty oraz w jakiej ilości należy zakupić, by koncepcję projektową zamienić w realizację. W jaki sposób projekt ułatwi życie Wam i brukarzowi? Dzięki projektowi zamówicie właściwe produkty w ilościach niezbędnych do realizacji. Poznacie całkowitą kwotę, nie martwiąc się, że zabraknie kostki i będzie trzeba ponieść kolejne wydatki. Dzięki projektowi unikniecie nieporozumień z wykonawcą. Dostanie on czytelny, zwymiarowany plan, na podstawie którego będzie mógł wycenić swoją pracę. Zaprojektuj otoczenie swojego domu z Drogbrukiem. Nasi projektanci udzielają konsultacji na miejscu inwestycji bądź online. Po więcej informacji wejdź na www.projektkostki.pl.